Cześć, witajcie wieczorową porą, godzina 22:30, chyba tak, nawet i później troszeczkę. Idziemy sobie z Katlonim Lalonim na spacerek wieczorny i przede mną oto taka przepiękna łuna kolorowego zachodu słońca się zrobiła. Zobaczcie, przepiękne niebo jest. Takie właśnie zachody słońca w tej chwili są. Niesamowite. To w ogóle podejrzewam, że kamera nie oddaje piękna tego obrazu całego, jak to wygląda. Ale aż poświata taka jest, ja to widzę. Znaczy widzę, czuję to. Przepiękny obraz, żeby tak namalować. Ja kiedyś właśnie dostałam w prezencie cały zestaw do malowania farbami wodnymi. I tu ja. <laughs> I wam powiem szczerze, ja nie potrafię malować. Z kółka zrobię kwadrat. I właśnie mój... O! I właśnie mój taki cel był, żeby nauczyć się malować. No co, Laloni, wyjdź stąd, podeptałaś, no co za Laloni. Idź stąd. Wstrętny mój Laloni. Zobaczcie, tutaj są jagody. O, mam nadzieję, że teraz widać. Oczywiście ja i moje rękawiczki, bo jest mi zimno. Są oto właśnie jagody. O, no. Pewnie jakieś psy szły i sikały na to. Aha. Kolega się znalazł, koleżanka. Ten pies, który wszędzie sra. Ten brązowy. Srają tym psem. Nie sprzątają. Właśnie już ten. Wiem co i jak. No. Dobrze, wróciła do mnie moja panienka. Także jestem zadowolona, że się zaczyna słuchać moja piękność. Bo był czas, że się niestety zwierzę nie słuchało i to bardzo mocno. Zresztą to już chyba wiecie. Ajajaj, tak. Ale w tej chwili zaczyna robić się pewnego rodzaju postęp i 2 dni temu jak... O ja, patrzcie dalej, jakie kolory. I 2 dni temu jak znalazła zdechłego ptaka, to go puściła. Udało mi się go wyrzucić w te łubiny, żeby tam nie wchodziła, złapać ją. Znaczy nie tyle ją złapać, właściwie co ja powiedziałam do Katloneski, że idziemy. Ła, nogę bym złamała. Idziemy i posłuchała się i poszła ze mną. Także to był bardzo ważny etap w jej życiu, ponieważ po prostu coś zaczęło dochodzić do tej mojej czaszki tam lalonezowej.
I to właśnie teraz ona, widzę, zaczyna się tak nawet i słuchać i taka fajniejsza się zaczyna robić, także 2,5 roku ma już teraz, także mam nadzieję, że zacznie się jakiś postęp robić. Zobaczcie, jakie piękne niebo jest. Nie wiem, czy to widać będzie właśnie przez to, że ja w telefonie nagrywam, ale o tam, gdzie to, o tu, takie chmury są bardzo takie, jakby padał deszcz, ale tam nie pada deszcz. No, przepiękny zachód słońca jest, przyznacie. A druga strona wygląda o tak. O, już jest pochmurno, ciemno, szaro-buro i ponuro. Dobrze, słuchajcie, to będzie koniec. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie, pozdrawiam Was. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, widzicie. Na razie, cześć.